Cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie, moi kochani, w Minionkach. Zobaczmy, jakie tu zadania. Pamiętajcie, że mamy do wykonania <clears throat> trochę zadań. No nie, no nie będę tego sprzedawał. Nie ma takiej opcji. Tutaj musimy pozbierać wszystkie przedmioty, słuchajcie, które mamy. Party pointsy też. Kolejny poziom myślę, że dostaniemy też potem. Ok, już mamy 11 tych muszelek. Tutaj tak. Musimy wszystko przeklikać, jak pamiętacie, co już zdobyliśmy. Także poproszę o kolejne bambuski do zbierania. Tutaj na hamaczku. Niech sobie już nie śpi ten nasz. Popatrzcie, ile przedmiotów dostaliśmy. Dobra. No i sprawdźmy, słuchajcie, tutaj, bo coś się sprzedało pewnie. O, bardzo mnie to cieszy. I za niedługo, moi kochani, będziemy mogli tą górę wybudować, więc to bardzo jest fajne. Tutaj, ok. Wypełniamy te tutaj faworki. Na pewno zaraz dostaniemy tutaj <clears throat> nagrody. Tutaj aż 3 do rzucania takie? No nie wiem, czy to zrobimy. Słuchajcie, zobaczmy, co tutaj, jakie tu są zadania. Co zobaczymy tutaj, co trzeba. Sprawdźmy. Okej, moi kochani, możemy już tą górę lodową wybudować, bo ja się bardzo cieszę. I to nie o to chodziło, ale tą górę lodową, gdzie ona jest? Tutaj, Ice Mountain. Brakowało nam tej góry. Proszę, dajmy monetki, żeby szybciej ją zbudować. <clears throat> Niech teraz tam siedzą ludzie, minionki. O, już się pozbierały kokosy, pięknie. Tutaj niech też ktoś siedzi. Niech zdobywają te kostki lodu. 20 minut to potrwa. Dobra, o proszę bardzo, i zdobyliśmy nagrodę. Teraz musimy udekorować to wszystko. Ice Sculpture. To pewnie będzie drogie, tak mi się wydaje. Chociaż tutaj nie musimy nic zrobić z tego, co widzę. Chyba mamy ten Ice Sculpture, tak mi się wydaje. Tutaj, nie?
Niech wydobywają wszystko, co się da. Nasze minionki kochane. Możemy powiększyć? Nie, brakuje nam desek. Szkoda. Musimy zrobić jeden taki. Tylko brakuje nam kostki lodu, którą wydobędą za niedługo pewnie nasze minioneczki. Jakie tu mamy zadania w ogóle do zebrania? Co musimy zrobić? Okej, banan. O, niektóre przedmioty są takie, słuchajcie, których nie mamy w ogóle. Oj, niski poziom baterii. Będziemy musieli się streszczać. Tu, tu, tu. Ten chce 3 takie do rzucania. No dobra, myślę, że to zrobimy. Wow, patrzcie. Papryczkę chili będziemy potrzebować. Może się uda. Chodźmy pograć tutaj tę minigierkę. <clears throat> Zobaczymy, jak nam pójdzie. Dobra, leć, leć! Dobra. Zbieramy wszystko. O, przewróciłem się. Dobra, tak lepiej. Idealnie. Dobrze. Ups, ups, tu jakiś telefon mi dzwoni. Nie wiem czemu. Pięknie, ale to będzie chyba nasz rekord, słuchajcie. Wow, nieźle. Jeszcze ile nam brakuje dość... Jeszcze troszkę, słuchajcie, i będzie. Jeszcze parę razy pogramy i dostaniemy to, co chcemy. Dobra, my tu zbieramy ile się da. Kokosy zawsze się przydadzą. Dobrze, jak tutaj jest? No mamy dużo miejsca jeszcze. O, jest, jest subcio! Będziemy mieli już małże. Małże dostaliśmy. Tutaj trwają prace nad tymi. Bardzo długo one będą trwać, ale co tam? Przyda się nam to. Jak z lodem. <clears throat> No, jeszcze 3,5 minuty, 13, 16 minut. <clears throat> Spróbujmy tu. Zaraz możemy pograć. Jeszcze raz spróbujmy. Dostaniemy party points i będziemy mogli szybciej zdobywać przedmioty.
Tu, tu. Oj, troszkę mi nie wychodzi to skakanie teraz. Dobra, teraz wyszło. No 700. To ile nam braknie jeszcze punktów? Oj, tak niewiele. Tak niewiele punktów, ale za to będzie party time, słuchajcie. O to chodzi. Będziemy szybciej dostawali przedmioty. Dobra. Zaczynamy. Przez 5 minut szybciej zbieramy. O, dostaliśmy, słuchajcie, nowe miejsca do pracy. Wow. Nieźle, tylko nie mamy tyle. Kevin przyleciał. O, Kevin. Dobra, zobaczmy, co on chce, Kevin. Witajcie, witaj Kevinie tutaj na naszej wyspie minionkowej. Co ten Kevin będzie chciał? Minion level up building, okej. To 3 takie minionkowe? Cóż to jest, słuchajcie. Musimy wybudować coś takiego. Dostaliśmy token. Ciekawe, co on daje.
Hello.
<clears throat> No dobra. Ten tu też ma jakieś, co to jest? <clears throat> A level 2 minion. Mystery box. Okej, buddy boost. Upgrade your minions to unlock buddy boost.
Yeah! <laughs> Yeah! Woohoo! Kanpai!
Aha, czyli możemy potem mieć... No dobra. Mamy tutaj na levelu drugim potem możemy upgrade'ować. Czyli on tak, upgrade, ok. Co teraz?
Okay. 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 Okay.
Dobra, co on teraz chce? Dobra, oni to wydobywają.
Okay.
Niech zrobią kolej... Oj, mój błąd tutaj.
Okay.
Za szybko klikam.
Okay.
Teraz 1000 do tych party point trzeba. No to powiem wam szczerze, że może być trudne.
Okay. Okay.
O, dostaliśmy mystery box.
Okay. Okay.
Kolejny level up minion, no tu jakiś prezent. Aha, czyli jeszcze jeden minionek na tym poziomie. Gain 10 body boost, gain 10 storage camp. O, super. Super, bardzo mnie to cieszy. The Liar. Oj, do tego potrzebujemy papryczki i maczety. Okej, no dobrze. Tego już może nie dodajmy.
Okay. Okay. Okay.
Dobra, coś tam dostaną pewnie. A te skrzyneczki to na co są, słuchajcie? Tak się zastanawiam. To jest decorating stuff, mix stuff. Jakiś mix stuff jest. Oj, ale to dużo tych trzeba. Oj, tu za 7000. To powiem wam, że to <laughs> będzie ciężkie. Dobra, 19 chcą nawet takich, więc spoko. No dobrze, moi drodzy. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. No i co, do zobaczenia.